Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale Z Miłości do Broni Białej. Na wstępie zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie zasubskrybowali, jeszcze nie śledzą, żeby to zrobili. Dzisiaj zajmiemy się recenzją takiego oto tanto i teraz od razu wyjaśnię, że strój, który mam na sobie, razem z tym fajnym logo, jest oficjalnym strojem tutaj naszej sekcji tanto. Jest ona prowadzona przy okazji zajęć e, czambary. Tak czy inaczej, zajmujemy się tam też trochę operowaniem nie tylko nożem w formule sparingowej, ale troszeczkę rzucamy nożami, a też bardzo dużo tniemy, więc prędzej czy później takie tanto przyda się nie tylko adeptom szkoły samurajów u nas, czy jakichś szkół kenjutsu, czy battodo, ale również właśnie jak ktoś zajmuje się walką nożem, zachęcam, zachęcam, żeby też pohańbił się praktyką cięcia, a tak naprawdę to pociął sobie, bo to jest fajne. I mamy tutaj o tanto. No i teraz tak, wszystko jest w takiej szarej kolorystyce. Mamy e, oczywiście tutaj saję, która jest pokryta metalicznym lakierem srebrnym z takimi abstrakcyjnymi białymi mazami. Efekt jest bardzo fajny, bo to rozbija tutaj tą taką, e, ten taki metalik. E, jeśli chodzi o sageo, to, no, to są sagea, które ja przywiozłem z Japonii. One są ręcznie tkane. E, to konkretnie jest w takim trochę cielistym kolorze. Nie wiem, może to jest e, jakiś jasny ugier i tak dalej. I ma tutaj jeszcze wzorek. E, wzorek jest wyhaftowany złotem, złotą nitką. E, no i to jest akurat jedwabne sageo, więc bardzo fajna rzecz, taki szczegół, może mało ważny dla niektórych, ale no cóż, ja pół walizki takich rzeczy przywożę, właśnie takich dziwnych pasków. Idąc dalej, przechodzimy do meritum, czyli ostrze. Tutaj długość całkowita tego noża, tak naprawdę najkrótszego miecza, to jest około czterdzieści pięć centymetrów, czyli dokładnie takie same atrapy treningowe my e, używamy do sparingu, czyli to jest taki nóż Nie nóż, tylko w zasadzie technicznie rzecz biorąc sztylet. No i to jest ostrze z T dziesięć z stali narzędziowej, która jest bardzo fajnie wytrzymała, długo trzyma też krawędź, e, ostrość. Jest to ostrze wygięte typu shinogi tsukuri, więc z boczną wypukłością, analogiczny, że tak powiem, krój do każdej prawie katany, nawet ma bohi, czyli struzinę, no i czu kissaki. Ostrza T dziesięć jest jedną z moich ulubionych stali. Oczywiście wszystko jest tutaj e, kute i hartowane ręcznie, i hartowane za pomocą glinki. I mamy tutaj oczywiście prawdziwy hamon typu gunome. Ja oprawiłem kilka takich ostrzy w różne oprawy i muszę powiedzieć, że każde jest inne, bo hartowane e, zostało troszeczkę e, inaczej. Ten wzór po glince jest na każdym troszeczkę inny jest ten hamon. Tu jest takie dość klasyczne gunome, bez jakichś tam szczególnych innych e, aktywności. Habaki. O, ta część, co się klinuje o nią saya. Mm, e, mosiężne, z takim komórkowym wzorem. Ja już wielokrotnie podobnych używałem, tylko to konkretnie jest miedziowane i patynowane, więc y, tutaj no... A dlaczego takie jest? Y, bo seppa jest dokładnie taka sama, przynajmniej ta, co jest z wierzchu, i bo jeszcze jest druga pod spodem, która po prostu jest y, mosiężna. Tsuba ażurowa z motywem mm, kwiatów wiśni, mm, również e, miedziowana. Fuchi Kashira miedziowane z motywem strażników Nio. Ja bardzo lubię tą konkretną tsubę, ona jest tutaj owa, yy, okrągła zupełnie. No i myślę, że wygląda i prezentuje się super. Mamy też taki szary oplot tutaj na rękojeści. To jest bawełna z poliestrem. Samegawa pod spodem jest full eco, czyli nie jest to prawdziwa samegała, tylko tutaj mamy sztuczną. Ja lubię ten szary kolor oplotu. Też przewagą poliestru jest to, że w dłoni trzyma się go tak fajnie, bo jest taki miękki, a też dostępny jest w bardzo wielu różnych kolorach. Szary bawełniany oplot niezwykle trudno dostać. Ok. Taki z czystej bawełny. A druga sprawa, też się łatwo czyści taki oplot, bo można go wyczyścić, po prostu go uprać na rękojeści, jakby szczoteczką do zębów polecam. I mamy jeszcze tutaj menuki. Menuki jest z obu stron.
Menuki akurat jest fajne bardzo, bo to jest kwiat lotosu, taki bardzo azjatycki, znany buddyjski motyw i jest srebrny. No posrebrzany, ok. I całość jest montowana na jeden kołeczek, wszystko trzyma się bardzo ładnie i zaraz zobaczymy, jak ten miecz tnie. Także jeśli chodzi o appearance, to trudno mi ocenić własną pracę, ale no proste, ja nie robię mieczy, które mi się nie podobają. Mam nadzieję, że Wam też się spodobają i że tutaj na tych zbliżeniach mogliście sobie zobaczyć dokładnie, jak to wygląda. Dobrze, jeszcze kilka słów powiem. Do testowania e, tanto i do treningu tameshigiri tanto używa się zazwyczaj e, połówek, takich mat, które mają połowę normalnej długości. Może to jest ekwiwalent przedramienia. W każdym razie chodzi o długość ostrza. Z racji, że szermierka nożem głównie opierała się zawsze o pchnięcia, a cięcia były dość specjalistycznymi atakami wymagającymi więcej techniki. Tutaj e, przynajmniej u nas głównie się testuje to e, tameshigiri tanto na tak zwanych połówkach. I tutaj pierwsze cięcie będzie sue monogiri, czyli taki złomek po poprzednim tameshigiri, który jest niepodparty. No i znowu wielokrotnie mówiłem, w niektórych szkołach to jest uznawane nawet za trudniejsze cięcie. Szczerze mówiąc, ja osobiście yy, nie sądzę, żeby tak było. To znaczy, yy, no na pewno trzeba dynamiczniej przeciąć taki niezafiksowany cel i szybciej. Poza tym nie widzę większej różnicy. Ok? No to tu bardzo ładnie. I nie ma tutaj żadnych wielkich problemów, to ostrze. I uporało się z zadaniem dobrze. Zobaczmy jeszcze tak zwany snap cut, czyli e, krótkie cięcie z łokcia i z nadgarstka. To są takie techniki, które sparing, w sparingu są używane cały czas do ataku dłoni. Ok? Albo tutaj przedramienia, konkretnie arterii. Całkiem nieźle. Może to powtórzę, bo nie wiem, czy było dobrze widać. Super.
Ok. I spróbujemy z drugiej strony snapa. Takiego już bez pracy ciałem. Bardzo przyzwoicie. Słuchajcie, w takim podstawowej próbie Sandangiri ten tanto spisuje się bez problemu. Czas na cięcia z lewej pozycji. Ze snapami też sobie poradził, także póki co nie mam żadnych wielkich zastrzeżeń. No dobrze, to teraz sobie sprawdzimy, jak to ostrze się spisuje w przypadku cięć z odwrotnej pozycji. No i dlaczego ona nazywa się odwrotną? Szermiercza pozycja wygląda tak. Pozycja odwrotna wygląda tak. Ok? Jest takim bardziej, powiedzmy, ulicznym manewrem użycia noża czy tanto i tak dalej. Są fanowie jednej metody, drugiej metody. Tu temat cięcia z różnych pozycji jest rozwinięty bardziej w playliście mm, cięcia prawdziwym tanto. Polecam sprawdzić sobie. A jak Was interesuje sama sparingówka, to z kolei powinniście zobaczyć na e, rzeczy związane z czambarą na moim kanale. Najpierw suemono. No to bez żadnego problemu. No bardzo ładnie. Troszkę mata się wygięła, ale to nie było złe cięcie, to poziome. Tutaj trzeba powiedzieć, że te tak zwane połówki są troszeczkę niestabilne, więc nie jest wcale tak łatwo. Wiele rzeczy yy, bardziej jakby yy, lepiej się tnie po prostu na pełnej macie.